Hej, witam Cię na kolejnym filmie z rozkładem kart. Dziś zajrzymy w bardzo intensywną energię, bo choć relacja się zakończyła, to coś w niej nadal wibruje. Może to niedomknięty temat, może jego myśli, może zazdrość, która nie chce odejść. Tarot pokaże, co naprawdę dzieje się po drugiej stronie. I czy ten mężczyzna faktycznie odpuścił, czy może planuje coś więcej. Jeśli czujesz, że ten temat cię porusza, zostaw łapkę w górę. To dla mnie ogromny znak, że warto robić więcej takich rozkładów. A jeśli chcesz wspierać ten kanał, możesz to zrobić przez zakładkę na wsparcie pod filmem. Gotowa? To zaczynamy. Wiesz, są takie relacje, które nawet jeśli już dawno się skończyły, to w człowieku dalej coś boli. Niby minęło trochę czasu, niby życie toczy się dalej, ale wystarczy jeden bodziec, jedno wspomnienie, jedno zdjęcie, jedno słowo i znowu wszystko wraca. I właśnie od tego zaczniemy, bo karta odwróconego króla denarów pokazuje nam mężczyznę, który w tej historii nie był partnerem, tylko właścicielem. Kontrolującym, egoistycznym, takim, który dawał złudzenie stabilizacji, ale robił to tylko wtedy, gdy mógł coś z tego mieć. Kiedy przestałaś się wpasowywać w jego plan, przestał się starać. I teraz, kiedy tej relacji już nie ma, zamiast ulgi jest coś dziwnego, bo z jednej strony czujesz, że tak miało być, że to nie miało przyszłości, a z drugiej, przecież coś tam kiedyś było, coś, co sprawia, że serce nadal potrafi zadrżeć. Tylko że to już nie jest uczucie, to odwrócone dziesięć denarów, symbol rozpadu marzenia o wspólnym domu, wspólnych wartościach. Tak, to była iluzja bezpieczeństwa. On być może mówił, że buduje z tobą coś trwałego, ale gdy trzeba było wziąć odpowiedzialność, zniknął. Została pustka. A najtrudniejsze w tej pustce jest to, że nie pozwala odpocząć. Nie daje się wyciszyć. Zamiast spokojnej refleksji, ciągłe napięcie. Odwrócone cztery miecze to sygnał, że emocje nie mają kiedy się uleczyć, że ciało jest zmęczone, ale umysł nie odpuszcza. Myśli krążą, w nocy nie da się spać, w dzień nie da się skupić. A wszystko przez to, że gdzieś głęboko nadal pytasz, dlaczego?
Dlaczego się tak zachował? Dlaczego nie przeprosił? Dlaczego ciebie to boli bardziej niż jego? Widzisz, niektóre kobiety po takich doświadczeniach zamykają się w sobie. Ale są też takie, które mimo bólu próbują zrozumieć, poukładać w głowie to, co się wydarzyło. I może właśnie dlatego trafiłaś tutaj. Bo gdzieś czujesz, że to nie był tylko zwykły koniec, to była seria powtarzających się wzorców. Odwrócone trzy denary mówią o relacji, w której współpracy nie było. Jedna osoba dawała, druga brała, jedna się starała, druga potrafiła tylko niszczyć. I być może to nie był twój pierwszy taki związek. Może wcześniej też byłaś z kimś, kto zamiast cię wspierać, osłabiał. Może właśnie dlatego to tak boli, bo to już nie chodzi tylko o niego. Chodzi o wszystkie razy, gdy oddałaś serce nie tej osobie. I może dlatego tak ciężko jest przejść dalej. Bo to nie jest tylko strata mężczyzny. To jest rozpad całego wyobrażenia o tym, jak miało być. O tym, jak miała wyglądać przyszłość. Ale wiesz co? Tarot nie pokazuje nam tego, żeby pogłębić ból. On pokazuje to, żebyś mogła wreszcie nazwać rzeczy po imieniu. Bo kiedy nazwiesz ból, możesz go w końcu zacząć leczyć. I choć teraz wydaje się, że nie ma wyjścia, że wszystko się rozsypało, ta droga prowadzi do czegoś więcej. Ale najpierw trzeba uznać, że to, co było, było toksyczne i że nie musisz tam wracać. Czasami wydaje nam się, że skoro coś się zakończyło, skoro każdy poszedł w swoją stronę, to temat jest zamknięty. Ale niestety niektóre osoby nie potrafią tak po prostu odpuścić. Niektórzy nie traktują końca relacji jak lekcji, tylko jak policzek, jak zniewagę. I właśnie o tym mówi nam wieża. Coś się zawaliło z hukiem, nie było już co ratować. Może nawet ty podjęłaś decyzję o rozstaniu, może w końcu powiedziałaś dość. Ale to, co dla ciebie było wyzwoleniem, dla niego było końcem świata. I nie chodzi tu o miłość. Nie łudźmy się. On nie cierpi dlatego, że cię stracił. On cierpi dlatego, że stracił kontrolę, że już nie ma dostępu do twojego życia, twojego ciała, twojej uwagi. Bo tak naprawdę on cię nigdy nie kochał dojrzale. On cię posiadał. I teraz, kiedy już nie jesteś jego, w jego sercu nie pojawia się smutek, tylko wściekłość. Wściekłość, którą zasila diabeł, karta manipulacji, obsesji, ciemnych impulsów. Takich, które sprawiają, że ktoś zaczyna działać zza pleców. Knuć.
Śledzić. Żyć cudzym życiem, bo nie ma już własnego. Możesz tego nie widzieć, możesz nawet nie podejrzewać, że on nadal się tobą zajmuje, w myślach, w działaniach, w słowach. Ale Tarot mówi wyraźnie, on się nie pogodził z końcem. On chce zemsty, chce wyrównać rachunki. W jego oczach to ty jesteś winna, bo jak mogłaś odejść, jak mogłaś być silna, skoro on przez lata próbował cię osłabić? I tutaj pojawia się as pucharów, symbol uczuć, ale w takim układzie to uczucia skrajne. Zamiast miłości zazdrość, zamiast troski uraza. On wylewa z siebie emocje, których nie potrafi kontrolować. Może próbuje zaczepiać cię niby przypadkiem, może obserwuje cię w sieci, a może wysyła dwuznaczne sygnały, trochę tęsknoty, trochę złości. Bo nie wie, jak inaczej przebić się do ciebie, jak inaczej zadać ból. I może właśnie dlatego na końcu widzimy rycerza pucharów. Tego, który przychodzi z kat gestem, ale jego intencje są podszyte czymś nieczystym. On może się uśmiechać, może mówić, że żałuje, że tęskni, ale w głębi duszy to teatr. Jego maska jest tylko narzędziem, bo pod nią wciąż tli się żal, gniew, urażone ego. Pamiętaj, on nie szuka kontaktu po to, żeby coś naprawić. On szuka możliwości wpływu, sposobu, żeby znowu mieć nad tobą władzę, choćby tylko emocjonalną. To bardzo niebezpieczny moment, bo jego zachowanie może wydawać się łagodniejsze niż wcześniej. Ale to tylko nowa forma kontroli. Więc jeśli czujesz, że coś się dzieje, nie lekceważ tego. Jeśli pojawiają się wiadomości, dziwne zachowania, niepokój w ciele, ufaj swojej intuicji. Bo Tarot wyraźnie pokazuje, on jeszcze nie odpuścił. I właśnie dlatego trzeba być uważną. Bo dla niego to już nie jest relacja, to gra. A w tej grze nie chodzi o miłość, chodzi o dominację. Niektóre relacje, nawet jeśli z pozoru wyglądają normalnie, mają w sobie coś głęboko niepokojącego. Coś, co trudno ubrać w słowa, ale czujesz to w kościach. Uczucie, że jesteś zamknięta w klatce, że nie możesz oddychać. I właśnie to pokazuje nam odwrócone osiem mieczy. Sytuację, w której ktoś próbował trzymać cię w mentalnym więzieniu, ograniczać twoją wolność, manipulować twoim postrzeganiem rzeczywistości. I nie robił tego wprost.
O nie. To była gra słów, emocji i niedopowiedzeń. A wszystko po to, byś przestała ufać sobie, byś zaczęła patrzeć na świat jego oczami. To właśnie dlatego tak trudno było odejść, bo nie chodziło tylko o uczucia. To było uzależnienie. Uzależnienie od czyjejś uwagi, reakcji, obecności. I choć wiedziałaś, że coś jest nie tak, nie umiałaś zrobić kroku do przodu, bo każda próba ucieczki kończyła się wyrzutami sumienia, strachem albo jego dramatycznymi reakcjami, jakby mówił, jeśli odejdziesz, nie poradzisz sobie. A ty w to przez chwilę wierzyłaś. I może nawet teraz, patrząc wstecz, widzisz to wszystko wyraźniej. Że każda twoja decyzja była kwestionowana, że nie było miejsca na rozwój, na twoje potrzeby. Odwrócone dwie buławy pokazują człowieka, który nie chciał się ruszyć z miejsca, ani fizycznie, ani emocjonalnie. Chciał, żebyś trwała przy nim, niezależnie od tego, jak się czułaś. A kiedy mówiłaś, że jest ci źle, że potrzebujesz czegoś więcej, udawał, że nie rozumie, bo tak było mu wygodnie. On nie chciał partnerstwa, on chciał zależności. I tu dochodzimy do kolejnej karty. Odwrócone trzy puchary. Widzisz, to nie jest karta radości, spotkań czy wsparcia. To karta ostrzeżenia przed fałszywym towarzystwem, przed iluzją wspólnoty. Być może były osoby, które mówiły mu tylko to, co chciał usłyszeć. Być może był ktoś trzeci, ktoś, o kim nie wiedziałaś, albo to on potrzebował nieustannej atencji, flirtów, zaczepiania innych, żeby poczuć się dowartościowany. Bo jedna kobieta mu nie wystarczała. On musiał być podziwiany, pożądany. W przeciwnym razie czuł się nikim. I to prowadzi nas do ostatniej karty, odwróconego króla mieczy. Kogoś, kto zamiast być liderem, staje się tyranem. Ktoś, kto używa słów jak broni, kto manipuluje logiką, kto potrafi sprawić, że zaczynasz kwestionować własne uczucia. To nie był chłodny, rozsądny człowiek. To był ktoś, kto wyzbył się empatii, kto wiedział, że sprawia ból i nie miał z tym problemu. Może nawet czerpał z tego satysfakcję. Zazdrość, nienasycenie, ciągłe łaknienie emocjonalnego poklasku. To właśnie go napędzało. Ale ty, ty jesteś już po drugiej stronie. A przynajmniej jesteś w drodze. Bo jeśli jeszcze coś w tobie się trzyma tej relacji, jeśli jeszcze czasem łapiesz się na myśleniu, a może, to pamiętaj. To nie była miłość. To było uzależnienie. I każdy dzień bez tej osoby to krok w stronę wolności.
Jeśli czujesz, że ta historia w jakiś sposób dotyka twojego serca, napisz mi o tym w komentarzu. Nie musisz podawać szczegółów. Wystarczy jedno zdanie, jedno słowo, nawet symbol. Tu jesteśmy po to, żeby się wspierać, nie oceniać. Twój głos może pomóc też komuś innemu poczuć, że nie jest sama. Czasem czujesz się tak, jakbyś walczyła z czymś, czego nie widzisz. Niby nic się już nie dzieje, niby ta relacja się zakończyła, ale ty nadal czujesz napięcie. Nadal czujesz niepokój, jakby ktoś gdzieś w tle ciągnął za niewidzialne sznurki. I właśnie to pokazuje nam pięć buław. Wewnętrzny konflikt, ciągła walka, szarpanina emocji. Może sama nie rozumiesz, czemu nie możesz ruszyć dalej. Może budzisz się z ciężarem na sercu, mimo że przecież to już przeszłość. Ale przeszłość nie zawsze znika. Zwłaszcza gdy ktoś kurczowo trzyma się twojej energii. Gdy nie odpuszcza, nawet po cichu, nawet z dystansu. I tarot to pokazuje bardzo wyraźnie. Odwrócony as pucharów wskazuje na uczucia, które powinny już dawno się wyczerpać, ale zamiast tego zamieniają się w duchowe osaczenie. Takie, które nie pozwala ci doświadczyć nowych emocji, nie pozwala w pełni się otworzyć na to, co dobre. Jakby w tobie było miejsce, które on nadal okupuje. A może nawet pojawił się ktoś nowy, ktoś, kto traktuje cię inaczej, z szacunkiem, łagodnością, ale ty nie potrafisz tego przyjąć, bo w głębi siebie nadal niesiesz ten cień. I być może właśnie o to chodzi. Bo były partner, który teraz pozornie zniknął z twojego życia, nie chce, żebyś była szczęśliwa. Jego dusza nie potrafi pogodzić się z tym, że możesz mieć coś lepszego. Odwrócone trzy miecze pokazuje, że on nigdy nie uleczył swojego bólu, on go pielęgnuje i nieświadomie, albo nawet całkiem świadomie, może go nadal wysyłać w twoją stronę. To nie musi być dosłowne. To może być energia, która wraca do ciebie jak bumerang, uczucia zniechęcenia, zwątpienia, smutku bez przyczyny. Tarot mówi o karmicznych więzach, które nie zostały przecięte. I niestety, czasem to nie ty trzymasz nić. Czasem ktoś inny wciąż ją zaciska. Odwrócony rycerz buław to ktoś, kto działa impulsywnie, chaotycznie, z ukrycia. To energia mężczyzny, który w dzień może być uśmiechnięty, a w nocy Obmyśla, jak ci zaszkodzić. Być może nie robi tego rękami, może robi to myślami, może zazdrością, może tym, że wciąż o tobie mówi, opowiada o tobie ludziom, ściąga uwagę na twoje życie. A każda taka myśl, każde takie słowo to energetyczna kotwica, która wciąż cię trzyma. To może brzmieć jak coś z filmu, ale jeśli to czujesz, jeśli naprawdę czujesz, że coś cię blokuje, coś ciągle wraca, to nie jest przypadek. To znak, że musisz zacząć się chronić energetycznie, duchowo, emocjonalnie. Bo ten człowiek może już dawno nie być fizycznie obecny w twoim życiu, ale nadal próbuje cię zdominować. Tyle, że teraz z ukrycia. Pamiętaj, nie wszystko da się wytłumaczyć logiką, ale twoja intuicja wie. I jeśli mówi ci, że coś jest nie tak, to nie ignoruj tego głosu. Tarot nie ostrzega bez powodu. Zdarzają się takie momenty, w których wszystko wygląda dobrze na zewnątrz. Uśmiechasz się, działasz, otoczenie nie widzi żadnych znaków, że coś jest nie tak. Ale ty to czujesz. Głęboko w środku. Jakby brakowało ci sił. Jakbyś walczyła z niewidzialnym ciężarem, który codziennie przygniata cię do ziemi. I właśnie to pokazuje nam sześć buław. Symbol zwycięstwa, siły, ale też maski. Czasem próbujemy udowodnić światu, że już jest dobrze, że poradziłyśmy sobie z przeszłością. Ale ta maska zaczyna ciążyć, kiedy dusza nadal jest w fazie uzdrawiania. Może boisz się przyznać przed samą sobą, że wcale nie czujesz się wolna, że relacja, która teoretycznie się zakończyła, nadal w jakiś sposób cię trzyma, że nawet gdy wszystko wokół ciebie się układa, ty w środku czujesz pustkę, bo to, co się wydarzyło, zostawiło w tobie pęknięcie. I niestety, ktoś może jeszcze próbować tę szczelinę wykorzystać. Siedem mieczy pokazuje ukryte działania, energie działające z ukrycia, manipulacje. To ktoś, kto nie gra fair, kto nie mówi wprost, ale działa, czasem myślą, czasem słowem, czasem zazdrością. I ty możesz to odczuwać, choć nie wiesz dokładnie, skąd to przychodzi. Pojawia się też mag, ale w tej historii to bardzo ambiwalentna karta. Z jednej strony to ty masz w sobie moc, masz wszystkie narzędzia, by wyjść z tej sytuacji, oczyścić się i ruszyć dalej. Ale mag to również symbol kogoś, kto zna techniki wpływu, kto potrafi działać zza kurtyny.
A więc znowu pojawia się pytanie. Czy ktoś nie korzysta z tej wiedzy przeciwko tobie? Czy ktoś nie próbuje cię zatrzymać, zamknąć w przeszłości? Nie po to, by wrócić, ale po to, byś nie mogła być szczęśliwa bez niego. I może właśnie dlatego ta blokada trwa. Bo to nie tylko historia emocjonalna, to historia energetyczna. Być może jest w tobie coś, co zostało uruchomione jeszcze wcześniej, może nawet w dzieciństwie. Może już wtedy uczyłaś się, że trzeba zasługiwać na miłość, że trzeba być silną, cichą, posłuszną. Może przez całe życie gasiłaś swoje potrzeby, żeby inni czuli się dobrze. I teraz to wszystko wraca, bo nie da się w nieskończoność nie słyszeć własnego serca. Ale właśnie dlatego na końcu pojawia się siła. To nie jest siła mięśni, to siła serca. Cierpliwa, spokojna, łagodna, ale nieugięta. To twoja wewnętrzna mądrość, która mówi: wiem, że przeszłam piekło, ale nie muszę już tam wracać. To siła, która nie potrzebuje krzyczeć, żeby była słyszana. Ona jest w twoim spojrzeniu, w decyzjach, które podejmujesz, nawet jeśli robisz je drżącymi rękami. Wiesz, wszystko to, co teraz czujesz, zmęczenie, wątpliwości, poczucie utknięcia, to są sygnały, nie słabości. Sygnały, że coś się kończy, że stary system się wyczerpał. Ale żeby coś się mogło narodzić na nowo, trzeba najpierw wypalić to, co przestało ci służyć. I może właśnie teraz jest ten moment. Czas, w którym już nie musisz walczyć, tylko pozwolić sobie odejść od tego, co nie twoje. Zdarzają się tacy ludzie, którzy nie potrafią odejść z godnością, nie potrafią przyjąć zakończenia jako lekcji. Zamiast ruszyć dalej, próbują jeszcze coś udowodnić sobie, światu, a najczęściej tobie. I właśnie taką osobą wydaje się być on. Mężczyzna, który powinien już dawno odpuścić, a zamiast tego knuje. I tu właśnie pojawia się umiarkowanie, ale nie w swojej uzdrowionej wersji. To nie jest balans ani wewnętrzny spokój. To fałszywe pozory, sztuczna cierpliwość. Cisza przed burzą. Jak ktoś, kto sprawia wrażenie, że już nie myśli o przeszłości, tylko po to, byś nie domyśliła się, że właśnie ją planuje. Bo planuje. Dziewięć buław pokazuje człowieka, który cały czas żyje w napięciu. On się nie uspokoił, on się uzbroił. Może już raz próbował się zemścić, może robił to drobnymi gestami, przez plotki, przez ludzi wokół, ale teraz?
To już nie są pojedyncze działania. Teraz to jest strategia. I nie chodzi o to, że on ma konkretny plan, który spisuje w zeszycie. Nie. To działa głębiej, w emocjach. On nie potrafi ci wybaczyć, że w tej historii to ty jesteś silniejsza, że to ty wstałaś. Ale nawet on nie daje już rady, bo dziesiąty buław mówi o przeciążeniu, o tym, że on dźwiga zbyt wiele, że ten gniew, ta nienawiść, ta chęć odwetu już go przygniotła. I tu robi się niebezpiecznie. Bo kiedy człowiek jest na granicy wytrzymałości, kiedy wszystko mu się wali, a jego ego nie może przyjąć porażki, wtedy pojawia się pokusa, żeby działać nisko. Może używać innych ludzi, może szukać haków, grzebać w twoim życiu, albo, co tarot sugeruje delikatnie, ale wyraźnie, może próbować duchowych manipulacji, rytuałów, energii, których nie rozumie, ale których chce użyć przeciwko tobie. I wtedy wchodzi as mieczy. Jasność, prawda, przebicie się przez mgłę. To może być twój moment przebudzenia. Moment, w którym przestajesz się łudzić, że może jednak coś zrozumiał. To nie czas na wątpliwości, to czas na jasność, bo jeśli ktoś po rozstaniu nie skupia się na sobie, tylko na tym, jak cię zatrzymać, upokorzyć lub zmanipulować, to nie jest człowiek, z którym można jeszcze coś wyjaśnić. To przeciwnik. I nie mówię tego po to, żeby cię przestraszyć. Mówię to, żebyś była uważna, żebyś przestała szukać logiki tam, gdzie działa tylko cień. Bo ten człowiek może robić wiele rzeczy po cichu, ale ty już nie jesteś tą samą kobietą. Masz swoją siłę, swoją świadomość. A prawda, nawet jeśli boli, zawsze cię uwalnia. W tej historii nie ma już nic do uratowania. Tu jest tylko jedno – chronić siebie. Fizycznie, psychicznie i duchowo. Bo jego motywacją nie jest miłość, to coś dużo ciemniejszego. I właśnie dlatego musisz postawić granice. Nie tylko jemu, ale też wspomnieniom, które próbują cię złamać. I tak dochodzimy do końca tej opowieści. Do momentu, w którym wszystko się wyjaśnia. Bo czasem w życiu to nie my musimy stoczyć ostateczną walkę. Czasem wystarczy pozwolić losowi działać. Bo tarot mówi jasno. Odwrócone dziewięć pucharów to brak spełnienia. Pustka, rozczarowanie. Tak naprawdę on nie wygrał niczego. Choć może przez chwilę czuł się zwycięzcą, choć może w jego oczach to on miał ostatnie słowo, to w środku nie ma nic. To, co robił, wraca do niego, a jego zwycięstwo, jeśli w ogóle było, smakuje jak popiół.
To jest ten moment, kiedy widzisz, że karma działa, że nawet jeśli nie jesteś świadkiem jego upadku, to czujesz, że coś się zmienia i nie musisz znać wszystkich szczegółów, bo księżyc mówi o tajemnicach, iluzjach, ukrytych motywach. To karta cienistego świata, tego, co działo się za twoimi plecami, co może nigdy nie zostanie ci w pełni pokazane. Ale to nie znaczy, że nie ma konsekwencji. On sam żyje w lęku. Może już nawet nie wie, kto jest jego wrogiem, a kto sprzymierzeńcem. Może zaczyna się gubić w swojej własnej grze. I kiedy człowiek traci kontakt z prawdą, zaczyna też tracić wiarę. Odwrócona gwiazda to moment, w którym coś w nim gaśnie. Gubi sens, gubi nadzieję. Przestaje wierzyć, że coś może się jeszcze ułożyć. I może właśnie wtedy dopiero zaczyna rozumieć, że zemsta nie była rozwiązaniem, że niszcząc ciebie, niszczył samego siebie. Ale dla niego jest już za późno. To, co miał naprawić, zlekceważył. To, co mógł ocalić, zniszczył. Teraz zostaje mu tylko patrzeć, jak to wszystko się rozpada. A ty? Ty nie potrzebujesz patrzeć w jego stronę. Tarot pokazuje rycerza pucharów, ale teraz to twoja energia, nie jego. To ty możesz pójść dalej. Z otwartym sercem, z lekkością, z nową wrażliwością. To nie znaczy, że nie boli, ale to znaczy, że potrafisz kochać, mimo wszystkiego, co cię spotkało. Potrafisz wierzyć, ufać, czuć. I właśnie dlatego jesteś silniejsza. Masz prawo zamknąć ten rozdział. Masz prawo odciąć się od tej energii, od tej gry, w którą on cię próbował wciągać. To już nie twoje. To jego karma, jego droga, jego samotność. Ty już nie musisz być częścią tego teatru. Możesz wreszcie wrócić do siebie. Bo ta historia nie kończy się zemstą. Kończy się wolnością. Twoją wolnością.